Obecnie też bardzo często wykonuje się flow injection. Jest to metoda, która również powoduje, że na nasze zęby jest naniesiona warstwa kompozytu odpowiedniego kształtu, koloru. I jest to proces, który wykonujemy poprzez specjalnie wypreparowane nakładki i kompozyt tutaj jest w formie płynnej. Jest wstrzykiwany do szyny, która jest nakładana na zęby w jamie ustnej. Po czym polimeryzowana jest ta masa tak jak, tak jak przy wypełnieniach. No i później y, trzeba to wszystko ładnie dopasować do zgryzu. I też bardzo y, ważne jest, żeby przestrzenie międzyzębowe były dobrze oczyszczone. W naszym gabinecie bardziej skłaniamy się do techniki bondingu y, wykonywanego y, przez nas ząb po zębie, dlatego że uważamy, że możemy wtedy bardziej indywidualnie podejść do kształtu każdego zęba, dobrać odpowiednie kolory kompozytu w zależności od, od tego, jak dużo tkanek zęba mamy do przykrycia. No jest to taka dość żmudna praca. Czasem do jednego zęba trzeba położyć trzy cztery kolory kompozytu, żeby uzyskać efekt zadowalający, pokrywający przebarwienia zębów. No ale przede wszystkim ważne jest to dla mnie, że, że tutaj ode mnie zależy, żeby te zęby wyglądały estetycznie, żeby były do siebie kolorystycznie po, podobne. A jest to no, trudne, jeśli pod spodem mamy zęby różnokolorowe. Także wtedy no, naprawdę trzeba stosować różne kompozyty do nawet zębów, które stoją obok siebie. Flow injection jest to jednak jedna warstwa, która pokrywa wszystkie zęby, więc nie mamy takiej możliwości do dopasowywania koloru do potrzeb. Hollywood Smile, no jest to marzenie niektórych naszych pacjentów i dostosowujemy się do tego i wykonujemy takie bondingi. Czasem, jeśli zęby pacjenta są bardzo ciemnego koloru, potrzebne jest wcześniejsze wybielenie, czyli uzyskanie takiego efektu, jaki się da na naturalnych zębach, a następnie nałożenie bardzo jasnego kompozytu, tak by, by ten Hollywood Smiling uzyskać.
Jeśli zgłasza się do nas pacjent, który planuje u siebie zabieg bondingu, proponujemy mu pierwszą wizytę konsultacyjną, by ocenić, jak bardzo potrzebuje przygotować te zęby pod bonding. Co jest tutaj bardzo ważne? Ważne jest, żeby wszystkie zęby miały szczelne wypełnienia, więc jeśli wypełnienia istniejące w jamie ustnej potrzebują wymiany, wymieniamy je. Jeśli pacjent zgłasza, że chce mieć jaśniejsze zęby, to wtedy już na tym etapie dajemy jasne wypełnienia, takie jak oczekuje, oczekiwane później w bondingu. Też konieczna jest higienizacja, piaskowanie przed zabiegiem. No i potem już ten zabieg stricte bondingu, gdy pacjent przychodzi, siada na fotelu lub leży, w zależności od, od tego, które zęby będziemy pokrywać bondingiem. No i tutaj właśnie, jeżeli pacjent wyraża chęć wykonania tego na jednej wizycie, jest to zabieg kilkugodzinny lub dzielimy to na kilka wizyt dzień po dniu.